Cześć wszystkim. Dzisiaj nagram na Was filmik odnośnie naszego klanu. Tutaj chciałbym troszeczkę więcej opowiedzieć na nasz temat. Też taki film jeden powstał, ale myślę, że warto opowiedzieć jeszcze raz wszystkim graczom też nowym na temat naszego klanu. Tak naprawdę ten film mógłby trwać naprawdę bardzo długo. Postaram się powiedzieć tutaj najważniejsze kwestie. Przede wszystkim chciałbym wszystkim podziękować graczom, którzy są w naszym klanie, bo tak naprawdę nasz klan to 4 klany, to ponad 300 osób na Facebooku, czyli naprawdę można powiedzieć, że jesteśmy największym klanem na serwerze z tego względu, że właśnie mamy 4 klany. Żaden z klanów nie posiada aż takiej ilości klanów, nie posiada tylu graczy, aktywnych graczy, bo naprawdę bardzo to ładnie wygląda w naszej aktywności. Mamy też grupę na Messengerze Wataha, na której mamy ponad 170 osób. Jest to naprawdę bardzo dobry wynik z tego względu, że wiem, że nie ma takiej grupy na naszym serwerze europejskim. Jesteśmy naprawdę bardzo aktywnym klanem. Cieszymy się bardzo, bo też włącznie z tym wszystkim idzie nasza aktywność klanu na arenie międzyeuropejskiej. Tak naprawdę mamy jeden z najlepszych wyników aktywności flag. Niejednokrotnie byliśmy na pierwszym miejscu. Aktualnie walczymy z klanem jednym tureckim Pro i z klanem też rosyjskim Hit. No ale bardzo dobrze nam to idzie, bardzo godnie reprezentujemy nasz kraj na tej arenie. Tak naprawdę to jest zasługa naszych wszystkich czterech klanów, wszystkich naszych graczy, bo tak naprawdę każdy z graczy z drugiego, trzeciego, czwartego klanu może dołączyć do tego naszego pierwszego klanu, bądź też dużo graczy przeszło do tych klanów pozostałych, drugiego, trzeciego, czwartego. I tutaj się staramy, aby każdy z naszych klanów był i każdy nasz gracz był graczem dla nas równie ważnym. Nie staramy tutaj się kogokolwiek faworyzować, staramy się tylko te klany dopasować do aktywności naszych graczy. Jeżeli ktoś będzie chciał dołączyć do wyższego klanu, to jak najbardziej jesteśmy za. Na pewno pomożemy w tym. Cieszymy się też z tego względu, że oprócz tej naszej aktywności, oprócz tego, że jesteśmy naprawdę bardzo mocnym klanem, dostajemy tutaj bardzo dużo jakichś pochwał, informacji od klanów innych europejskich, od moderatorów, administratorów, którzy gratulują nam takich wyników, którzy często jednogłośnie mówią, że jesteśmy najsilniejszym klanem na tym serwerze. Bardzo tutaj mamy dużo pozdrowień od klanów też z Bałkan, od też klanów innych. Cieszymy się bardzo. My też staramy się godnie reprezentować nasz klan. Patrząc się na na naszą grupę też powiedzmy dla klanów z całej Europy. Jesteśmy klanem, który najczęściej bierze udział w walkach międzyklanowych, który stara się często walczyć z tymi klanami. Tak naprawdę mamy tutaj 2-3 mocne składy graczy, którzy mogą zagrać praktycznie każdego dnia z każdym przeciwnikiem. Czasami jak przegramy, ale bardzo rzadko, no to też się staramy zrewanżować wszystkim klanom, bo naprawdę mamy bardzo dużo wygranych, mamy naprawdę bardzo dobrych graczy. Nasz klan ma też bardzo długą tradycję tak naprawdę, bo jesteśmy klanem, który już jest na serwerze ponad 2 lata. Mamy też graczy, którzy naprawdę są bardzo długo. Tutaj powiedzmy od stycznia nasz klan bardzo mocno poszedł w górę. Tak naprawdę na naszym Facebooku liczba graczy, liczba osób zwiększyła się praktycznie 5-6-krotnie. Z 50 osób naprawdę, 50-60 osób naprawdę urośliśmy dosyć mocno. Na naszej grupie Wataha również mamy bardzo dużą liczbę osób i zapraszamy też na tą grupę wszystkich graczy. Zapraszamy z tego względu, że po prostu tam jest całe życie naszego całego klanu. Tam staramy się pomagać, tam staramy się rozmawiać. Też mamy drugą grupę bez cenzury, na którą dołączają gracze starsi. Tam mamy inne rzeczy, inne filmy, inne zdjęcia dla osób starszych, ale przede wszystkim tutaj właśnie grupa Wataha, gdzie staramy się pomóc. Ja również staram się otworzyć dla wszystkich graczy filmy, poradniki. Jest ich bardzo dużo na naszej grupie tutaj na Facebooku. Też mamy możliwość pomagania graczom w różnych względach, czy jeżeli chodzi o stworzenie niku ładnego, czy jeżeli chodzi o pomoc na przykład w odzyskaniu pieniędzy z Google Play. No staramy się, no i to jest bardzo duża praca tak naprawdę wielu naszych graczy, to jest wspólna praca wielu osób. Ja się bardzo cieszę, bo tak naprawdę stworzyliśmy bardzo dużą grupę graczy. Ta atmosfera naprawdę jest dla nas bardzo tutaj ważna. Tak naprawdę każdy z naszych graczy jest równy i staramy się o to naprawdę walczyć. Zapraszamy tak naprawdę. O właśnie tutaj Kuba mnie zaprasza <laughs> zapraszamy na turniej 2 na 2, bo też i taki turniej gramy tutaj z innymi klanami, znaczy nie, przepraszam, nie z innymi klanami, tylko z innymi grupami, z innymi parami. Ja naprawdę dziękuję wszystkim naszym graczom. Cieszę się, że jestem w tak dużym klanie. Zapraszam wszystkich do aktywności, do dołączania na tą grupę Wataha. Na pewno jeszcze takie filmiki powstaną. Ten film mógłby trwać tak naprawdę bardzo długo, ale staram się tutaj streścić to jak najszybciej. Ja mogę jeszcze raz Wam wszystkim podziękować, tak jak tutaj na filmiku. I dziękuję bardzo. Trzymajcie się, do zobaczenia na Wataha. Cześć.